Cześć! Co należałoby sprawdzić przed zakupem używanej hybrydy? Jak już część widzów wie, mam jako takie doświadczenie z hybrydami Toyoty. Ale oczywiście część z tych uwag y, może mieć zastosowanie również w innych hybrydach, więc zapraszam do obejrzenia tego filmu każdego, kto jest zainteresowany w niedalekiej przyszłości zakupem y, używanej hybrydy. Pominę w filmie sprawdzanie przed zakupem rzeczy, które się sprawdza w każdym tradycyjnym samochodzie, które można sprawdzić na najbliższej stacji diagnostycznej, typu zawieszenie czy, czy tam grubość lakieru. Skupię się tylko na sprawach stricte hybrydowych. No to zaczynamy. Pierwsza rzecz, na pewno nie kupiłbym hybrydy, w której świecą się jakiekolwiek czerwone kontrolki, na przykład check engine, czy check hybrid system, czy A B S, czy jakakolwiek inna. I tutaj nie słuchałbym żadnych zapewnień sprzedawcy, że to jest tylko coś tam. Check engine to może być na przykład katalizator do wymiany i dziesiątki innych rzeczy. Check hybrid system to może być na przykład bateria w kiepskim stanie albo inwerter do wymiany. Kontrolka hamulców A B S to może być cokolwiek z układem hamulcowym, może być pompa hamulcowa A B S do wymiany, no różne rzeczy. Na pewno może pojawić się choinka też w samochodach popowodziowych i powypadkowych. Dlatego jak się nie znasz, to nie bierz takiego samochodu. Zresztą ta uwaga, myślę, dotyczy nie tylko hybryd, no ale hybryd szczególnie. Druga sprawa dotyczy Priusów trzeciej generacji, Priusów Plus, Aurisów, może C H R-ów też. Chodzi o częstą usterkę przepalającą się uszczelkę pod głowicą. Więcej na ten temat będę mówił, omawiając mój obecny samochód Prius Plus w najbliższej przyszłości. Dobrze by było, kupując taki samochód, zażyczyć sobie, żeby samochód przed oglądaniem był całkowicie zimny. Najczęstszym objawem kłopotów z uszczelką jest kilkukrotny taki, może kilkunastosekundowy wstrząs podczas odpalania całkowicie zimnego silnika. To jest takie wrażenie, jakby samochód palił na dwóch świecach, albo było jakieś wypadanie zapłonu. Niestety, jak był odpalony dziesięć minut temu, to już tego efektu raczej nie będzie, no i już się tego nie dowiemy. I tu też nie należy wierzyć sprzedawcy, a to pewnie tylko cewka albo a stare świece, to dlatego nie, nie, nie. To bardzo prawdopodobne, że jest uszczelka pod głowicą. Idealnie oczywiście by było, gdyby sprzedawca na miejscu dał nam zrobić ten test uszczelki pod głowicą, no ale to jest raczej nierealne. Jeżeli w zbiorniczku na płyn chłodzący jest minimalny poziom lub nawet poniżej, to też może sugerować problem z uszczelką pod głowicą. Następna rzecz, dobrze by było chociaż w minimalnym stopniu sprawdzić stan baterii hybrydowej. Samochód z w pełni naładowaną baterią w super stanie powinien przejechać do dwóch kilometrów na samym prądzie. No ale powinniśmy się też zadowolić, jeżeli przejedziemy na samym prądzie tak przynajmniej jeden kilometr. Zwłaszcza że nie jest łatwo naładować baterię do pełna, także najprawdopodobniej będziemy testować ten samochód z poziomem naładowania około osiemdziesiąt procent. I teraz jak to zrobić? Najpierw właśnie sprawdzamy, czy jest poziom naładowania przynajmniej na osiemdziesiąt procent. Jeżeli nie jest, to musimy się przejechać tym samochodem gdzieś kawałek. Komputer będzie się starał doprowadzić do tego poziomu, więc w pewnym momencie uzyskamy te osiem kresek. Potem należy wyzerować licznik dzienny, włączyć tryb elektryczny przyciskiem tryb elektryczny, jeżeli taki jest, jeżeli nie, to trudno. Nie ma na przykład w amerykańskich wersjach Priusów dwa. I jechać bardzo delikatnie, naciskając na gaz, bardzo wolno przyspieszając, tak najlepiej do czterdziestu kilometrów na godzinę, żeby się nie wzbudził silnik spalinowy, bo ten test nam nie wyjdzie. Czyli żeby nie być zawali drogą, to najlepiej się przejechać po jakiejś ulicy osiedlowej albo gdzieś po prostu na jakimś odludziu. To jest taki najprostszy sposób do sprawdzenia baterii. Jeżeli mamy taką możliwość albo do pomocy kogoś, kto już jakiś czas jeździ hybrydą, możemy trochę lepiej sprawdzić baterię, posiadając aplikację, na przykład Hybrid Assistance plus kostkę O B D dwa na Bluetooth. Bateria hybrydowa składa się z ogniw, a ogniwa połączone są w bloki. I na tych blokach możemy sprawdzić wysokość napięcia. Aplikacja Hybrid Assistance pokazuje nam, jak zachowują się bloki, poszczególne bloki, to znaczy jakie mają obecnie napięcie. Najważniejszą rzeczą jest, żeby napięcie między najsłabszym blokiem a najmocniejszym blokiem nie była zbyt duża. Co, co to znaczy zbyt duża? W bateriach wodorkowych starszego typu jest czternaście bloków. To znaczy ogniwa są pogrupowane w czternaście bloków. I na każdym bloku jest napięcie, to znaczy waha się, ale tak upraszczając jest w okolicach szesnaście siedemnaście voltów. I teraz jeżeli różnica napięć między najsłabszym a najmocniejszym blokiem jest no powiedzmy zero przecinek osiem wolta, tak jak na tym przykładzie, to bateria już jest na wykończeniu, ma sprawność około czterdzieści procent, a jeżeli tak jak u mnie w tej nowszej baterii Li-ion jest to pogrupowane w osiem bloków, po około dwadzieścia pięć dwadzieścia siedem voltów każdy. W uproszczeniu to myślę, że dopiero powyżej jednego wolta różnicy między najsłabszym a najmocniejszym blokiem należałoby się martwić. O, tutaj widać wykres mojej baterii. Różnica napięć tutaj jest jeszcze w porządku, średnio zero przecinek dwadzieścia sześć wolta, maksymalnie zero przecinek pięćdziesiąt trzy wolta.
Ale tutaj widać już na takim bardziej szczegółowym teście, że szósty blok u mnie słabiej pracuje od innych i być może z czasem trzeba będzie wymienić ogniwa w tym bloku. No ale na taki szczegółowy test to raczej nie będziemy mieli czasu, kupując samochód. Oczywiście sprawdziwszy w ten sposób baterię, czy w ten sposób, czy w ten bardziej prymitywny, który wcześniej mówiłem, no nie musimy od razu skreślać tego samochodu, ale należałoby się wtedy targować, żeby mieć po prostu potem kasę na ewentualną wymianę baterii czy, czy regenerację. A jakie to są koszty wymiany baterii, to możecie zobaczyć sobie w tym filmiku, do którego link jest tutaj. Następna rzecz, jak już przejedziemy się takim samochodem na sprzedaż, no to musimy posłuchać, czy nie ma jakichś niepokojących dźwięków. Z tym, że jeżeli słyszymy taki dźwięk, to jest ładująca się pompa hamulcowa i to jest normalne. Pojawia się to przy pierwszym otwarciu drzwi kierowcy, no i potem w czasie jazdy też ta pompa się może odzywać, ale chyba nie częściej niż co drugie takie mocne hamowanie. Powinniśmy też sprawdzić klimatyzację. W zasadzie w każdym samochodzie nie powinniśmy słuchać tekstów typu, że klima jest nienabita, ale na pewno działa. W hybrydach szczególnie istotne, żeby w takie zapewnienia nie wierzyć. Jak kupiłem pierwszego Priusa, pojechałem do A S O z klimą, nauczony, że pewnie trzeba może dobić albo coś tam sprawdzić, dobić ten czynnik. W Toyocie spytali mnie właściwie, po co ja przyjechałem, bo się okazało, że, że jak w tym samochodzie, jeżeli nic się nie dzieje, klimatyzacja działa, to się nie przyjeżdża z klimatyzacją. Czyli dopiero jak nie działa, to się przejeżdża i w domyśle, że wtedy faktycznie coś tam z tym jest. Klimę w hybrydzie można zepsuć, ponieważ co prawda czynnik chłodzący jest ten sam, co w innych samochodach, ale do tego czynnika zawsze się dolewa tam jakiś taki olej, który w przypadku hybryd musi być nieprzewodzący prąd. Jeżeli ktoś serwisował klimatyzację w takim zakładzie, który jeszcze o tym nie wie, no to ta klimatyzacja może być zepsuta, a koszt naprawy może być wtedy wysoki. Warto by było też sprawdzić bagażnik, a najlepiej to pod y, akumulatorem dwunastowoltowym. Ja wiem, że to nie bardzo się da sprawdzić przy kupnie, ale po prostu tam lubi się pojawiać rdza. Jeżeli nawet nie sprawdzimy tego przed kupnem, a już kupimy taki samochód, to, to też warto właśnie potem sprawdzić, czy tam nie ma wody. Ja miałem w pierwszym Priusie na palec wody pod akumulatorem dwunastowoltowym. Nie wiem, Czemu? Chyba jakieś rynienki tam się zatykają. Też nie sądzę, żeby to było normalne zjawisko, też pewnie po jakichś tam stłuczkach. W każdym razie nawet jak nie mamy możliwości sprawdzenia tego przed kupnem, to warto to zrobić po kupnie. Po kupnie również radziłbym od razu wyczyścić wentylator chłodzenia baterii. Mówiłem o tym w filmie o bateriach, ale postaram się jeszcze zrobić osobny filmik już z czyszczeniem tego wentylatora. Przyznam się, że chciałem film zacząć od stwierdzenia, że hybrydę kupuje się na wygląd, ale chyba bym za bardzo wbił tutaj kij w mrowisko i byłoby sporo brzydkich komentarzy. Ja tak naprawdę no nie mogę powiedzieć, że kupowałem na wygląd, bo pierwsza nie wyglądała dobrze, ale obie tak naprawdę, obie hybrydy kupowałem nie bardzo znając się na tym. Na szczęście te samochody, mimo tego, o czym tutaj wcześniej mówiłem, naprawdę rzadko się psują. A jak już, to koszty napraw też nie są jakieś przytłaczające, o ile oczywiście nie robi się tego waso. I to by było tyle na dzisiaj. Nie jestem fachowcem ani mechanikiem, dzielę się tutaj swoją wiedzą pozyskaną jeżdżąc już siedem lat dwoma hybrydami Toyoty. Jeżeli ktoś ma coś do dodania, to zapraszam do komentowania i oczywiście do subskrypcji. Pozdrawiam i cześć.